Witam wszystkich fanów ostrej kuchni. Dzisiaj występuję solo, ale lightowo. No cóż, żołądek nie ten co kiedyś. Te sosy są ostre. Wypróbujemy tak. Sudden Deatha połączonego. Oj, ach, ta czapeczka moja. Nie wiem, czy dobrze widać, no trochę słabo, ale chciałem, żeby był ładny efekt dla mnie w tle. O, Mad Dog Revenge. No nieważne. <laughs> Mała łyżeczka. Niestety tylko taka mała, bo... Kurwa. Się ostre. To już sam... Trochę tak... O! Ktoś do mnie dzwoni, teraz nie mogę rozmawiać. Dobra. Mad Dog. O! Nie wiem, czy widać. No nie jest to może duża ilość jak dla hardkorowców, ale no sorry, to ma taką moc. I do tego czym czegoś nie polał. Sudden Death. To jest moc, ale niech trochę coś tam zrobi. Też nie przesadzajmy. O. No, ciężko to pokazać. O, więcej no. Nie jest to dużo, nie mało. Wymieszam. Kurczę, najgorsze jest to, że mam dziecko i nie mogę tutaj za bardzo dobrze operować, żeby go nie poparzyło czasem, czy coś mu się nie stało. Dobra. Aż się boję. <clears throat> Mam tutaj też śmietanę w razie czego, nie? Spróbujmy. Sama na razie. Kurde. O, kurwa. Uff. A to... O Jezus. Nie wiem. Pany, nie wiem. Kurwa. O. To wasze zdrowie. Jakby ten film się nie ukazał, to nie wiem, co wam powiedzieć. Kurwa.
O. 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 Panowie, przykro mi. Kurwa. Nie wytrzymam. O masakra. O shit. O. O kurwa. Piecze. Dupa. O. O. Nie. Dobra. O nie chuja, o nie chuja. Ostre jest, nie. Dobra, kończę, idę do klopa. Nara.